Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do mojej recenzji najnowszych słuchawek od Huawei. Jest to model FreeBuds sześć i. FreeBuds sześć i, czyli właściwie słuchawki nie z kategorii Pro, nie z kategorii tej budżetowej od Huawei'a, czyli S E, coś pomiędzy. Raczej uważam, że jest im bliżej po prostu do słuchawek z kategorii Pro, z tego względu, że no, grają zdecydowanie lepiej niż te zwykłe budżetowce. Natomiast no, to też nie są słuchawki, które zachwycą melomanów, audiofilów i tak dalej. Zresztą no, ich cena, czyli akurat czterysta złotych bez złotówki, no, wskazuje na to, że są to słuchawki raczej takie bardziej przystępne, niemniej jednak no też nie najtańsze, bo właściwie jeżeli chodzi o budżetowe słuchawki, takie też bardzo dobre, no to ja myślę, że gdzieś tak do dwustu pięćdziesięciu do trzystu złotych znajdziemy. Tak więc te słuchawki są ciut wyższe niż takie generalnie słuchawki od konkurencji z tej takiej średnio niższej półki. Natomiast, no, szczerze powiedziawszy, ciężko je tak sklasyfikować dokładnie. No, są to słuchawki po prostu od Huawei'a za czterysta złotych, tak mogę, powiedzmy, je tutaj określić. Natomiast, co tutaj oczywiście dostajemy? Przede wszystkim jest to już szósta generacja. Jeżeli chodzi o porównanie do generacji piątej, tamte słuchawki miałem na testach i powiem Wam szczerze, że wizualnie one są bardzo podobne. Tutaj praktycznie się nic nie zmieniło, szczególnie jeżeli chodzi o samą konstrukcję tych pchełek. Natomiast szczerze mówiąc, tutaj na dobrą sprawę też tutaj jakichś zmian nie oczekiwałem, bo te słuchawki są bardzo ergonomiczne, są bardzo fajnie, że tak powiem, leżące w uszach. No i tutaj, jeżeli chodzi o to, raczej nie oczekiwałem żadnych zmian. No i dobrze, że właściwie zostało tak jak jest. Jedynie czego mógłbym się czepić, no to tego, że te spasowanie tych słuchawek, chociażby jeżeli chodzi o łączenie tych elementów, no jest widoczne. Troszkę to dziwnie wygląda. Generalnie słuchawki też są plastikowe, to warto podkreślić. Tak więc mogłoby to być zrobione w ten sposób, że te przejście, jeżeli chodzi o te łączenie tych elementów, powiedzmy, mogłoby być to niewidoczne. No ale trudno, generalnie jest jak jest i tak nie jest jakoś najgorzej, ale powiedzmy z daleka te słuchawki naprawdę wyglądają bardzo, bardzo fajnie. A jeżeli chodzi o przede wszystkim najważniejszą sprawę, czyli, czyli po prostu jak jest z dźwiękiem. Ja powiem Wam w ten sposób, to nie są słuchawki, które mnie jakoś mocno zaskoczyły, przede wszystkim jeśli chodzi o bas. Jeżeli chodzi o inne aspekty dźwięku, czyli po prostu sama czystość, dynamika, głośność, naprawdę super sprawa, nie mam się absolutnie do tego jak przyczepić. Szczególnie podoba mi się e, właściwie A N C, które w tej, w tych słuchawkach jest, to jest już e, trzecia generacja, jeżeli chodzi o to, e, powiedzmy Huawei'owe A N C, właśnie jeżeli chodzi o FreeBudsy. No i ja powiem, powiem tak, jeżeli chodzi o, o to A N C, świetna sprawa. Generalnie czy jechałem na przykład pociągiem, autobusem, czy byłem po prostu w jakichś takich gwarnych miejscach, to tutaj rzeczywiście to wygłuszenie jest świetne. Słuchawki też, mimo że są po prostu dokanałowe, czyli mają po prostu tutaj na końcu tą taką gumkę, możemy oczywiście sobie wymienić ją na inny rozmiar, bo jest ona też, że tak powiem, już w pudełku, tak więc jeśli nam nie pasuje, no to możemy sobie te gumki założyć albo większe, albo mniejsze, ale generalnie to sprawia, że rzeczywiście to wygłuszenie jest bardzo dobre, tak więc no tutaj muszę powiedzieć, że A N C naprawdę robi świetną robotę, to mi się podoba, tak więc jeżeli nawet często przebywacie, chociażby, nie wiem, będąc w podróży albo gdzieś w miejscu, gdzie jest po prostu bardzo głośno, to te słuchawki totalnie wygłuszą Wam praktycznie wszystko i to jest rzeczywiście duży plus, powiem raz jeszcze. Natomiast jeżeli chodzi o dźwięk, tak jak mówiłem wcześniej, no czystość, dynamika naprawdę na bardzo fajnym poziomie. Natomiast jeżeli chodzi o bas, Teoretycznie Huawei na stronie swojej właściwie chwali się, że tutaj mamy ten bas taki bardzo wyrazisty i tak dalej. Natomiast ja powiem tak szczerze, że ten bas jest tutaj ok, natomiast on mnie jakoś tak nie powala. Ja jestem fanem basu, nie ukrywam, lubię ten taki bas na przykład od J B L-a. W ostatnim czasie spodobał mi się też bas w słuchawkach od Motorola, które również testuję, czy na przykład jeżeli chodzi o słuchawki Realme R sześć Pro. Tam rzeczywiście, powiedzmy, one są troszeczkę droższe, mniej więcej o sto złotych po prostu musimy, sto złotych po prostu więcej musimy do nich dopłacić, ale generalnie tamten bas jest naprawdę super i to są takie moje ala tam daily słuchawki. Natomiast no z tych korzystałem też przez ten miesiąc dość często, bo po prostu je tak sobie wymieniałem, żonglowałem nimi, jedne się ładowały, z drugich korzystałem. I ja wam powiem, że zawsze kiedy wracałem do tych sześć i, to okej, dźwięk naprawdę mi się tutaj bardzo podoba, ale jednak jak dla mnie tego basu jest po prostu za mało. Tutaj no, mogłoby być to po prostu na wyższym poziomie. Generalnie jak ktoś nie lubi basu, no to wtedy nie ma problemu, rzeczywiście świetna sprawa, te słuchawki będą dla niego dobrym wyborem. Natomiast jeżeli ktoś lubi tego basu więcej, albo po prostu tak, tak żeby on był taki optymalny, żeby jednak go było naprawdę dość mocno czuć, no to po prostu no, te słuchawki raczej nie będą dla takiej osoby. Tak więc tutaj oczywiście na początku zaznaczam, że jakość dźwięku naprawdę bardzo fajna, przyzwoita. Mógłbym nawet powiedzieć, że dużo jej do ideału w tej cenie nie brakuje. Natomiast jeżeli chodzi o bas, jest po prostu średnio, no ale wiadomo, jeżeli ktoś nie lubi tego basu, to raczej dla niego to też problemem po prostu nie będzie. Mamy tutaj trzy mikrofony, jeżeli chodzi o te słuchawki i powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o prowadzenie rozmów, nie ma żadnego problemu. Mamy oczywiście gesty, możemy tapać po tych słuchawkach i rzeczywiście na przykład, nie wiem, przełączać sobie muzykę dalej albo ewentualnie regulować głośność. Również mamy aplikację Huawei A I Live, która jest dostępna czy to na Androida, czy na iOS-a i tam możemy sobie na przykład zarządzać, jeżeli chodzi o to, co mają, właściwie za co mają odpowiadać te gesty, czy też na przykład możemy sobie tam włączać manualnie na przykład tą redukcję hałasu, a właściwie jej poziom. Tak więc jeżeli chodzi o to, również fajna sprawa, aplikacja jak najbardziej jest. No i właściwie, co jeszcze warto wspomnieć, słuchawki mają certyfikat I P pięćdziesiąt cztery, tak więc są odporne na kurz i wodę. Oczywiście ja ich nie zanurzałem, nie pływałem z nimi i tak dalej, ale generalnie, jeżeli oczywiście, nie wiem, popada na nie jakiś tam deszcz, załóżmy będziemy na zewnątrz albo gdzieś tam je lekko zachlapiemy, nic się nie powinno stać. Tak więc tutaj jeżeli chodzi o to, bardzo, bardzo fajna sprawa, warto o tym wspomnieć. No i bateria. Oczywiście dostajemy case'a wraz z tymi słuchawkami, jakby mogło być inaczej. Case jest naprawdę bardzo fajny, ja dostałem akurat go w kolorze takim, powiedzmy, fioletowym, takim, nie wiem, jakiś taki ciemny róż, no właściwie róż to to nie jest, ale raczej taki, powiedzmy, fiolet. Generalnie wygląda to naprawdę ciekawie. Samo etui jest też małe, zgrabne, tak więc na spokojnie mieści się w kieszeni. A jeżeli chodzi o baterię, no to mamy tutaj baterię, która pozwoli nam na trzydzieści pięć godzin odsłuchu, jeżeli chodzi oczywiście o połączenie z tym etui, tak więc naprawdę jest bardzo dobrze.
Natomiast jeżeli wyciągniemy te słuchawki, Huawei deklaruje nam, że będziemy mogli słuchać aż do ośmiu godzin bez etui. Ja Wam powiem szczerze, że te osiem godzin jest raczej nieosiągalne, raczej to jest sześć, sześć i pół godziny, ale to i tak jest bardzo dobrze. Tak więc generalnie jeżeli chodzi o sam czas pracy na baterii, on jest lepszy niż w poprzedniku, bo tam w przypadku Huawei FreeBudsów pięć i to było jakoś tak do dwudziestu ośmiu godzin, to tutaj jest łącznie po prostu do trzydziestu pięciu. Ale na spokojnie, szczerze mówiąc, jeżeli będziecie słuchać tych słuchawek, słuchać muzyki z tych słuchawek na dobrą sprawę, nie wiem, przez trzy, cztery, pięć godzin nawet dziennie, no to wydaje mi się, że co kilka dni dopiero będziecie musieli ładować. Tak więc raczej tutaj problemu z tym nie ma, zresztą słuchawki też stosunkowo szybko się ładują. Tak więc podsumowując, powiem Wam szczerze, wyda-, wydaje mi się, że FreeBuds sześć i to jest kolejna taka fajna ewolucja, jeżeli chodzi o tą serię i jeżeli chodzi o FreeBudsy. Generalnie krok w dobrą stronę, zdecydowanie N C jest poprawione, natomiast no wciąż akurat ta wersja, czyli po prostu słuchawki FreeBuds z i na końcu, no mają jednak te problemy jeszcze takie, że po prostu tego basu tutaj nie ma zbyt dużo. No i moim zdaniem, szczerze mówiąc, to jest po prostu taki lekki problem dla osób, które tego basu potrzebują więcej. No wtedy rzeczywiście warto wybrać inne słuchawki, bo te, no tutaj muszę Wam powiedzieć wprost, akurat dużo tego basu Wam nie dadzą, tak więc o tym pamiętajcie i to miejcie na uwadze. Natomiast generalnie poza tym jak najbardziej je polecam, wydaje mi się, że są to naprawdę dobrze wycenione słuchawki i właściwie osobom, powiedzmy, które nie są może jakimiś takimi no, audiofilami, fanami muzyki, fanami idealnego brzmienia, takie słuchawki na pewno z takim osobom będą po prostu e, przypadały do gustu i rzeczywiście będzie to dla nich dobry wybór, szczególnie, że no, nie kosztują najmniej, ale jednak no, tutaj rzeczywiście ta jakość dźwięku już jest trochę inna i po prostu lepsza niż na przykład w słuchawkach za dwieście trzysta złotych, to już tak mówię Wam z praktyki. Tak więc szczerze powiedziawszy, ja tak czy inaczej je polecam, tylko uważajcie, po prostu jeżeli lubicie dużo basu, no to raczej nie, ale jeżeli chodzi o samą czystość dźwięku, dynamikę, głośność, no to jest tutaj naprawdę super. No i dodatkowo naprawdę świetny, długi czas pracy na baterii, jeżeli chodzi oczywiście także o użycie case'a. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Jeśli Wam się podobał, zostawcie pod nim łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzu. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. Dzięki, no i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych materiałach.